Możesz powiedzieć, nie musisz pisać.
Starszy szeregowy Arigus Jerzyk.
Chodź! Kogo meldujesz? Jeszcze raz.
Jejku, nie, nie, pułkowniku jest.
No.
Panie poruczniku, starszy szeregowy Arigus Jerzyk melduje ukończenie zadania.
Prawidłowo, spocznij. No. Temat wykonania zadania. Nieważne jakiego, po prostu. No, o wykonaniu zadania. Trzeba o tym zameldować. Nie, nie przerywaj mi! Jeszcze raz mi przerwiesz, będziesz zasuwał się 10 kółeczek. Chcesz to wykonać? Chcesz? Jesteś tego pewny?
Przepraszam, że przerwę, ale panie poruczniku, uważam, że ta osoba mówi do pana z okazaniem brakiem szacunku. Jakoś tak, nie wiem, jak się wysunąć siebie mnie to.
Jak i również emocji.
Tu jest Kapralu, ale ja to zauważyłem już od samego początku.
Moim zdaniem taka osoba nie powinna zostać pierwsza ostatnia rekrutacji.
Będę się bawił
Вставай, Донбасс! Вставай, мой край родной! Вставай, Донбасс! Прогоним хунту вместе! Вставай, Донбасс! Россия, мать, с тобой! Вставай, Донбасс! Ты станешь новым Брестом! Мама, как поживают работяги и шахтеры? Когда гуляли на Майдане, наш народ вовсю работал и бездельников кормил. Мама!